Witajcie serdecznie w kolejnym vlogu, jak zacząć przygodę z mechaniką pojazdową. Tak, nowi widzowie, bo jest Was kilka tysięcy ekstra. Wtorki to jest dział, w którym grzebiemy, naprawiamy, czy czasem w środę wypuszczę ten vlog. Więc w dzisiejszym odcinku zajmiemy się łożyskiem koła. Element, który niestety jest pomijany w ostatnich odcinkach przeze mnie, a jest bardzo istotny i ma bardzo duży wpływ na bezpieczeństwo wasze podczas jazdy. Pokażę Wam, jak zdiagnozować i jak wymienić najprostszą wersję, znaczy jedną z trudniejszych wersji łożyska, ponieważ mamy łożysko, które trzeba wprasować, tak? Bohaterem będzie Volkswagen Polo, jak i również musimy sobie powiedzieć, że mamy całe gotowe zestawy razem z piastą, takie jak tu widzicie na zdjęciu, więc jakby te zestawy z piastą są dość proste do o, o, montażu. Czy potrzebna nam jest prasa hydrauliczna? No teoretycznie tak, ale natomiast ja dzisiaj pokażę Wam to, co Wy macie w garażu, czyli imadła, domowe sposoby, żeby wcisnąć, wycisnąć tak, aby nie uszkodzić tego łożyska. Praca na dworzu myślę, że można wykonać, a nie będzie skomplikowana. No dobra, ja się przebiorę i przejdźmy do roboty. Teraz tak, jak diagnozować łożysko koła? Słuchajcie, przede wszystkim, tak jak kiedyś pokazywałem w odcinku, samochód należałoby podnieść na koziołkach, lewarkach, tak żeby nie stoczył Wam się. Jeżeli ma być to przód i jest to przednia napędówka, podnieść obydwa koła w górę, wsiąść do środka, rozkręcić te koła na trzecim biegu, wyłączyć silnik i wtedy będziecie słyszeli charakterystyczne wycie. Dlaczego mówię o podniesionym? Dlatego, że jadąc samochodem może Wam się wydawać, że wyje Wam łożysko, natomiast może okazać się, że opona jest gówniana, za przeproszeniem, i ona będzie powodowała to wycie. Natomiast jeżeli będzie w powietrzu, to na pewno nie będzie wyła to opona, więc jeżeli rozkręcicie koła na podniesionym i nie będzie nic wyło, to znaczy, że wyła Wam opona i łożysko macie z głowy. Następnym etapem diagnozy i takim najistotniejszym nie jest ruch w tą stronę. Nie, absolutnie. To jest ruch dotyczący końcówek drążka kierowniczego, sworzni wahacza i tak dalej. Do łożyska, każdego łożyska, jedynym prawidłowym ruchem, jeżeli jest bardzo mocno wybite, to będzie ruch taki. Tu jest akurat bardzo mocno wybite łożysko, więc zobaczcie. Czyli tak, jeżeli łożysko huczy, przestało huczeć, no tutaj już chyba przestało nawet huczeć, tak się wybiło. Widzicie ten luz? Śruby są przykręcone. To wszystko z piastą lata. Owszem, słusznie, w niektórych modelach zawieszenia jeszcze może odpowiadać to za luz sworznia wahacza, natomiast w większości przypadków jednak będzie to luz na łożysku koła. I to już znaczy ewidentnie, że tym samochodem nie jeździmy, musimy wymienić łożysko, więc przejdźmy do roboty. Standardowo jak każdą wymianę zaczynamy od odkręcenia koła i pamiętamy, żeby śrubki odkładać w jedno miejsce.
Teraz tak, nie powiedzieliśmy sobie na wstępie. Wyobraźcie sobie sytuację, że łożysko jest wywalone, wy macie w to wywalone, jedziecie autostradą sto czterdzieści, kulki w łożysku wypadną, zblokują się i stanie wam całe koło. I co wtedy? I teraz, jeżeli chodzi o e, demontaż, to tak, e, na odcinkach różnych widzicie, jak zdemontować zacisk, jak zdemontować MacPhersona. Generalnie musicie pamiętać, że jeżeli e, robicie taki zabieg, może zdarzyć się w Golfach czy w innych samochodach, tak, że po odkręceniu tutaj zwrotnicy czy kolumny, no niestety, ale po złożeniu będzie trzeba dokonać regulacji geometrii, ponieważ na niektórych śrubach dość rzadko, ale, że, ale się zdarza, że jest regulacja, to już będziecie musieli wy ocenić. Czyli co? Czas demontować zacisk i czas demontować tutaj całą piastę i czas demontować całą zwrotnicę. Więc akurat w tym przypadku jeszcze trzeba będzie wyrąbać MacPhersona, ale w niektórych jest dużo łatwiej, więc przejdźmy do roboty. Pamiętajcie, że w każdym przypadku praktycznie trzeba zdemontować zacisk i tarczę. I mówię, jeżeli śruby są stare, zapieczone, warto by było mocno przytrzymać i lekko puknąć ręką. I tym sposobem pozbywamy się całego zacisku. Zacisk zdjęty, teraz jeszcze klocki. I jeszcze wypadałoby jarzmo odkręcić od zwrotnicy. Pamiętajcie, że jak zacisk zdejmujecie, żeby nie wieszać go na przewodzie elastycznym, przydadzą się trytytki, można go podwiesić do stabilizatora, w zależności, jak jest jakiś otwór do otworu, czy jeżeli nie musicie wyjmować z MacPhersonem, tak jak w tym przypadku, to do sprężyny chociażby od MacPhersona. Powoli uwalniamy jarzmo. W tym momencie ściągamy jarzmo. Jeżeli tarcza nie jest przykręcona, a nie jest przykręcona, proszę, jedną śrubką to trzeba ją odkręcić. Musicie pamiętać, że bardzo często powinna być tutaj śrubka. Do czego ona jest? Do tego, żeby potem przy montażu, tak, przy wkręcaniu felgi do piasty móc nacelować tutaj. Natomiast tak jak kiedyś przy B M W mówiłem, z biegiem lat te śrubki znikają, więc jak jesteście w tym etapie, fajnie byłoby sobie jakąś dopasować. Śrubka wychodzi bez problemu, ściągamy tarczę. No i montujemy całość do końca, zdemontujemy całość do końca. Następnie wywalamy końcówkę drążka. Pamiętajcie, że możecie zlać to odrdzewiaczem, natomiast istnieje prawdopodobieństwo, że Wam się trzpień tu będzie obracał, więc możecie próbować w ten sposób. W tym przypadku końcówka się poddaje bez problemu.
Nagrywa? Młotkiem czy czymkolwiek spróbować wybić. Pamiętajcie, żeby nie walić w gwint, bo możecie gwint zaklepać, najlepiej gdzieś dookoła, jakoś podważyć, zrobić. Troszkę siły i końcówka wypadła. Następnie trzeba odpiąć sworzeń wahacza, w tym przypadku volkswagenowskim jest to dosyć proste. A w niektórych samochodach, tak jak w Tojce nieraz widzieliście, możecie sobie cofnąć, będzie to troszkę inaczej wyglądało. I praktycznie wszystko mamy uwolnione. Teraz tak, w przypadku Polo od osiemdziesiątego szóstego do dziewięćdziesiątego czwartego, mogę się mylić, jakby ten system rozbierania całości jest ten sam. W przypadku niektórych samochodów sama zwrotnica wyjdzie Wam bez MacPhersona. Domowymi metodami nie mamy prasy, tak? Więc warto byłoby nie zniszczyć łożyska. Oczywiście stare można zniszczyć, bo to trzeba je wybić w tą czy w tą stronę. Imadło, solidne imadło powinno dać radę. Mocne nasadki, tak? Tak, aby włożyć sobie nasadkę w to miejsce i wybić. Przede wszystkim piastę na początek musimy. Jeżeli jesteśmy przy łożyskach, warto by powiedzieć jeszcze o firmach, bo o tym nie mówiliśmy. Ja myślę, tak rozmawialiśmy, że no tutaj S K F, gdzieś górna półka, tutaj przy sam-, samych łożyskach ta najwyższa półka byłaby najlepsza. Dolna półka może bardzo szybko pod obciążeniem Wam się zmielić to łożysko i to nie ma sensu. No dobra, to spróbujmy wybić piastę. Teraz tak, zanim jeszcze wybiję piastę, zobaczcie tutaj dokładnie widać, jak się rusza wszystko. Pamiętajcie, to jest naprawdę duża prędkość obrotowa, tak? To już jest wszystko pomielone, naprawdę możemy zrobić sobie krzywdę, więc bez zabawy. No to wybijamy piastę, potem pierścienie zegera i na końcu łożysko. I pamiętajcie, żeby uważać, żeby coś Wam na nogę nie spadło. Na szczęście nam się nie rozczłonowało łożysko. Dobra, piasta wypadła. O czym musimy powiedzieć? Czasami może być tak, ponieważ łożysko ma dwie bieżnie, że jedna z bieżni zostanie nam na piaście, więc wtedy albo przecinakiem próbować zbić ją od dołu, a jeżeli macie szlifierkę i zdolność manualną, to spróbować naciąć tak, żeby ta bieżnia nam spadła. Oczyścić sobie delikatnie, odtłuścić wszystko. I teraz zdejmiemy pierścienie zegera. Jeżeli ktoś nie wie, o czym mówię, ja pokażę nowe. To są pierścienie, które są tutaj włożone, które przytrzymują nam całość łożyska. No to przejdźmy do roboty. Oczywiście jeszcze na wstępie mogłem powiedzieć, że za kilkanaście złotych należałoby kupić yy, sprzęt do ściągania zegarów. Tak jak widzicie, tutaj zakończony na końcu, tak aby wchodził w ten sposób i można było je ścisnąć.
Jeb free.
Czyli zegery, cążki do zegerów, o tak to nazwijmy. Tylko uważajcie, żeby Wam nie wystrzeliły. No, tak jak mówiłem, trzeba uważać, żeby pierścień zegara nie strzelił Wam. Oczywiście pierścień zegara, czyli jedyne zabezpieczenie, jakie nam powstrzymuje łożysko, utrzymuje łożysko w jednej pozycji, powstrzymuje, żeby nam nie wypadło. Więc to naprawdę jest mega sprężysta rzecz i nie jest zrobiona z, z, ze złych materiałów. No i teraz wybijamy samo łożysko. Pamiętajcie, że zegery są z jednej i z drugiej strony, więc i z jednej i z drugiej strony trzeba je zdemontować. No i teraz jak wybić łożysko? Musicie pamiętać, żeby, nie żeby Wam się nie rozpadło na kawałki, żeby Wam bieżnia w środku a nic nie zostało. Musicie dostosować jakąkolwiek nasadkę, nakładkę, kawałek krążka, czegokolwiek, w co możecie bić, tak aby Wam tutaj zaparło się po rogach. Nie może być tak, że Wy uderzycie sobie w to czarne, bo Wam obudowa zostanie w środku, więc musimy uderzać po zewnętrznej. Różny zestaw młotków i imadło wymagane koniecznie. Nie porozbijajcie sobie palców. Ja to nazywam kowalstwem artystycznym, jak nie mamy prasy. Można? Można. Tak wygląda nasz zawodnik. Trochę się łysy nawalił młotem. Teraz tak. Ja bym powiedział, że można obczyścić to papierem ściernym. Natomiast żeby kogoś nie poniosła fantazja, żeby nie wziął osiemdziesiątki i nie wyrył mi tu otworu, że nowe łożysko mu po prostu wpadnie, to można wziąć włókninkę i obczyścić właśnie tak. Wszystko obczyszczone, zanim jeszcze będziemy wprasowywać imadłem, jeżeli to tak nazwiemy, żeby nie uszkodzić, zaraz Wam pokażę. Tawocik i jechana całe wnętrze. Przewróciło się, niech leży. I jechana całe wnętrze tawotem. No jak to się mówi, kto nie smaruje, ten nie jedzie. Skoro robimy metodami chałupniczymi, należałoby zabezpieczyć zegerem, nowym zegerem, jedną stronę, z której strony będziemy chcieli, od tej będziemy wprasowywać, więc od tej zabezpieczymy zegerem, żeby nie przejechać za daleko z naszym nowym łożyskiem. Czyli zaciskamy zeger na miejscu i teraz robimy tak zwaną rzeźbę warsztatowo-domową. I najważniejsza część, wprasować łożysko tak, aby nie uszkodziło nam się. Czyli nie napieramy tu, nie napieramy tu, no ale Michu, czym? Starym łożyskiem. Przecież ten sam rozmiar. Więc zeger zabezpieczy nam moment, w którym łożysko się oprze, a my starym łożyskiem wprasujemy nowe. I teraz imadło powinno być, tak jak mówię, stare, mocne, szerokie, bo to stara szkoła. A za przedłużki porobią nam jakieś tam lagi, więc spróbujmy. Jak już nasadziliście na swoje miejsce nowe łożysko, możecie jeszcze spróbować symetrycznie na środku, obserwując jedną i drugą stronę, żeby w żadną nam się nie przesunęło, dobijać je lekko młotkiem Tak, widać nam tu wchodzi, ale w pewnym momencie trzeba będzie doprasować. Oczywiście szerszą, nie tą, nie tamtą, bo zepsujecie. <laughs> Jak widać, udało nam się całe wbić młotkiem, no ale nie do tego, nie do tego momentu, który byśmy chcieli, więc może chwilowo sobie podaruję jeszcze. I teraz tak, jeżeli udało nam się tak przed chwilą młotkiem to wprasować, to przykładamy stare łożysko, ale naprawdę z wielką precyzją i trzymamy rączką i uderzamy młotkiem, żeby doprasować do zegera. Zobaczcie jak. No niestety młotkiem nie poszło, więc trzeba będzie użyć siły hydraulicznej tak zwanych mięśni. Czyli tak, zakleszczamy sobie w imadle, idealnie celujemy i dokręcamy jak mocno się tylko da nasze imadło. Musicie pamiętać, żeby cały czas nadzorować, żeby Wam się nie przekosiło. Jeżeli przekasza się Wam, czyli zmienia kierunek lewo-prawo, to trzeba rozkuć to wszystko i zmienić pozycję.
Dobra, no.
Oczywiście musicie z drugiej strony monitorować, czy dochodzi do zegara, bo żebyście wyczuli to w rękach. Ja akurat na kozaku palce sobie tam wsadzam, natomiast Wam polecam po prostu patrzeć i dokręcacie, aż się zaprze na zegarze. Wprasowaliśmy do momentu, który chcieliśmy, wszystko szło symetrycznie, natomiast jeżeli Tobie nie będzie to szło, a imadło masz wytrzymałe, będzie zbyt duży opór lub Ty masz za mało siły, nie przemęczaj się tak jak Łysy ostatnio kręgosłup sobie załatwił, załatw sobie negocjatora i leci z negocjatorem, tak? Przedłużka, dźwignia, żeby nic ci nie strzeliło i w tym momencie musisz bardzo mocno monitorować, jak masz przedłużkę. Bardzo mocno monitorować, jak masz przedłużkę, żeby ci po prostu nie przeprasowało przez zegera. Zakładam ostatniego zegera i ostatni zegar ląduje na miejscu, tylko pamiętajcie, ściskając, żeby Wam nie strzeliło w pyszczek, w oczka, cokolwiek, możecie nawet okularki ubrać rob- robocze i ochronne. Oczywiście prawie na miejscu. Lekko młoteczkiem możecie się sposiłkować, nawet śrubokrętem. Oczywiście na sam koniec musimy zamontować z powrotem. Oczywiście na sam koniec musimy zamontować piastę. Teraz znowu przelecieć ją czyściwem jakimś, nie papierem osiemdziesiątką, bo może się okazać, że po prostu zrobi Wam. I teraz przy montażu piasty fajnie byłoby, żeby Wam nie wypchnęło bieżni wewnętrznej łożyska, czyli podłożyć sobie, ach, łysy mówię, w, w wewnętrznej bieżni, kamerzysta podjedź.
Aha.
To jest wewnętrzna bieżnia, więc musicie od dołu sobie podłożyć, żeby wkładając piastę Wam nie wypchnęło żadnego elementu łożyska. Oczywiście też tawotem jak najbardziej przed montażem. Kto nie smaruje, ten nie jedzie. Nasadzamy Ile się da ręką. Delikatnie możemy młotkiem, żeby wyrównać, ale fajniej byłoby, żeby to było ręką zrobione. I teraz od spodu coś podłożyć, tak jak pokazuję, i wbijamy piastę. Tak, tutaj widzisz znowu system wprasowywania, czyli ustawiasz sobie wszystko z jednej i z drugiej strony, żeby zaprzeć, żeby nic się nie przekosiło i powoli zaczynasz ściskać imadłem, aż wejdzie Ci na swoje miejsce, czyli do samego końca. I doszło nam do samego końca. Wszystko na miejscu, wszystko włożone. Widzicie? Nic tu się nie rusza. Jak złożyliście, możecie jeszcze zobaczyć na wszelki wypadek, czy nic nie zwaliliście, czy nie osiuje Wam, jeżeli nim kręcicie. I czy jest prosto, tak? Czyli tutaj sprawdzamy, czy nie lata nam podczas kręcenia, czy nie, nie faluje, tak? Czyli czy nie ma osiowości. Co jeszcze warto powiedzieć? Jeżeli system, który rozbieraliście, jest samą zwrotnicą, przeczyście sobie jarzmo, tak? Szczotką drucianą od tej rdzy, przesmarujcie jakimś tam smarem ceramicznym. Jeżeli wyjmowaliście całość z MacPhersonem, jedna ważna rzecz i uwaga, jak już MacPherson jest u góry, sprawdźcie, w jakim stanie są osłony, odboje, czy w ogóle są. Tak jak tutaj akurat nie ma. Co jeszcze warto sprawdzić, jak już macie wszystko wyjęte? Przede wszystkim o, mocowanie amortyzatora. Kolejna rzecz do wymiany. To jest bardzo istotne, no bo skoro już raz to wyciągnąłeś, no to zrób to drugi raz. Jak wymienić mocowanie amortyzatora, no to poszukaj. Chyba z dwa filmy zrobiłem na ten temat. Co jeszcze warto sprawdzić, jak już mieliście rozebrane? Chodźcie, zobaczcie do auta. W pierwszej kolejności sprawdzisz sobie zacisk, tak, obejrzysz. Sprawdź, w jakim stanie są te gumy, te uszczelniacze, czy nie są popękane gdzieś. Następną rzeczą, obejrzyj sobie od razu, jak już masz wszystko, przewód, czy nie jest popękany, bo może się okazać, że jest do wymiany. Sprawdź tutaj e, miedziany, czy jeżeli jeszcze był seryjny, to stalowy powinien być. Następną rzeczą, sprawdź, czy gumy na sworzniu nie są popękane. Jeżeli guma na sworzniu będzie pęknięta, a nie ma luzu, tak, luzu nie sprawdzisz tak za bardzo ręką, tylko dopiero jak całość zmontujesz, ale nie będzie luzu, to jeżeli guma jest pęknięta, to się może okazać, że ten luz zaraz będzie, ponieważ cały syf tam dojdzie do środka i zamiast smaru będzie piach. To samo z końcówką drążka. Mówię, te wszystkie układy, tak jak widzicie na moich filmach, bardzo podobnie wyglądają. Jak złożyć to? Tak samo jak rozłożyliście, więc już skrócę ten film o kolejne dziesięć minut. Na samym końcu finalnie tarczę hamulcową zmyć zmywaczem, wyczyścić, ponieważ dotykałeś tłustymi łapami. Śruby, wszystkie, które odkręcałeś, wkręcałeś, wyczyścić szczotką drucianą, żadnym papierem ściernym i niczym nie smarować, jeżeli nie były smarowane. Nakrętkę niczym nie smarować, obczyścić po prostu. To ja mówię, śrub nie smarujemy. To, że ktoś coś słyszał, to jest bójda. Tyle, jeżeli chodzi byłoby o tą polówkę.
Mam nadzieję, że pomógł Wam ten odcinek. Pamiętajcie, w różnych samochodach jest to różne rozwiązanie konstrukcyjne. Najpierw oglądamy sobie, co rozbieramy. Oczywiście właściciele tylnonapędówek często, gęsto mają problem, ponieważ żeby wyjąć cały podzespół do imadła, należałoby pół auta rozebrać. Mówimy tu na przykład, nie wiem, we trzydzieści cztery czy trzydzieści dziewięć o łożyskach z tyłu, że to jest kosmiczne wybijanie ich. A jeżeli chodzi o łożyska przednie, no to z reguły jest to jednak wprasowywane w ten sposób, co widzieliście. A niebawem, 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 może we vlogu zrobimy coś z regeneracją turbosprężarki, pokażę Wam to od kuchni, co jeszcze sami możecie zdiagnozować w tej turbosprężarce. Jeżeli podobał Wam się ten film, oceniacie go tymi na dole pstryczkami takimi. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji tutaj. <laughs> Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Aha, jeszcze wbijajcie na naszego Instagrama, bo zaczyna się rozwijać tutaj. A i na naszego Facebooka tutaj. No i już nie marudzę, trzymajcie się, hej. Mam nadzieję... Nagrywam! <laughs> Poklaskam sobie, nie? Seba, chodź, bo ostatnio mówili, że dwa odcinki nie było scen, to się wytnie. Dobra, jedziemy. Dobra, naprawdę nagrywam.
Wiecie, jakie Konrad ma hasło w karcie?
Nie.
Co?
Serio, nie.
O Jezu, wymyślił.
Jeszcze raz, co powiedział?
Kurde, nie, nie znam się.
Konrad, jakie ma hasło w karsie? Ja nie wiem.
No dobra.
Eee.
Makarena.
<laughs> Makarena. Wydepilowana niunia pięć. <laughs> Dobra. Hasło na zamówienie. Wydepilowana niunia szesnaście. <laughs> Dobra, lecimy.